Witajcie na moim kanale. Jestem kaloryferem cyborg, a co za tym idzie najbardziej potrzebnym przedmiotem w jej domu. Pytacie czemu? Ponieważ kurwa ogrzewam ją i pozwalam na dalszą kontynuację jej funkcji życiowych. Co za tym idzie, rodzina cyborg nie jest praktycznie potrzebna, ja jestem. Przy okazji odpowiedzmy sobie na kilka pytań ogólnych, które stanowią podstawę dla ludzkiego rodu. Pytanie pierwsze, dokąd zmierza życie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie mam jebanego pojęcia, jestem kaloryferem, czego się spodziewałeś? Pytanie drugie, co jest po śmierci? Na pewno nie ma fajnych dmuchanych kaczek do basenu. Niefajne. Śmierć jest dla przegrywów. Ostatnie pytanie, dlaczego nie subskrybujesz mojego kanału? W przyszłości wrzucę więcej takich potrzebnych filmów jak ten. Więc jebnij w dzwon i spierdalaj podmuchane kaczki basenowe.